O ja pierd... Siemano, z tej strony Maruc i dzisiaj mam wam do przedstawienia parę nowych newsów odnośnie Gothic Remake, mianowicie wygląd pewnego bardzo przyjaznego nam przeciwnika, a także parę kwestii odnośnie prac ogólnych nad Gothic Remake. Zacznijmy sobie na szybko od tego oto pięknego screena, który pokazuje nam wspaniałą postać kobiecą, mianowicie Harpię. I jakby, nie wiem, czy jest ktoś, kto lubił Harpię w Gothicu? Jeśli tak, to lecz się, człowieku, naprawdę. Ale przyznam szczerze, wygląda wow, jest strasznie. Są typowe dla Harpii tutaj elementy, są skrzydła, oczywiście, pióra, rogi na końcu skrzydeł, to mnie zastanawia. Można nazwać rogami, nie wiem, jak to dokładnie nazwać. Takie piękne szpony, tylko jedna rzecz mi nie pasuje. Patrz, to wygląda, jakby ona miała maskę, to tylko odsłania jej usta, trochę taki vibe Dead by Daylight tutaj mam i postaci trapera. No i wiele osób powiedziało, że
Tu jeszcze czegoś nie ma. Czego? Ha, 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 ha.
dokładnie tak, to nie są moje wymysły. Ludzie serio tak uważają. Chociaż z drugiej strony jest bardzo dobrze ta postać zasłonięta, także skąd wiecie, że brak... Dobra, nie, może nie wnikajmy w te kwestie. Wygląda super i ten deszcz tak dodaje klimatu, ładnie się rozbija. No harpia, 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 harpi, harpią. Co więcej mogę powiedzieć? No naprawdę ładnie, te pióra wszędzie wystające, super to wygląda. Te nogi, to są łuski? Nie wiem, ciekawe jest to też przejście takie z między normalnej ręki do takiego szpona. Dużo tu nie ma do gadania, tak naprawdę. Co ja się mogę rozgadywać? Zęby, zęby straszne. Ale był niedawno wywiad z jednym z twórców Gothic Remake, mianowicie z panem Reinhardem Police, nie wiem, jak to czytać. I prace nad Gothic Remake mniej więcej w połowie się znajduje. Czyli jest dobrze, ale szanse, że to wyjdzie w tym roku, moim zdaniem są naprawdę niskie. Ponieważ aktualnie skupiają się na sztucznej inteligencji, żeby ją dopracować, żeby był żywy świat, tak jak w oryginale, mapa, grafika i trwają prace nad motion capture. Stary obóz jest na ukończeniu, to widzieliśmy oczywiście na screenach, ale no całą resztę też trzeba jakoś zrobić, ale także pojawiły się newsy na temat systemu walki, mianowicie jeśli chodzi o przebudowę, najbardziej przebudowana będzie magia. Co to może znaczyć? No domyślam się, że będą pewno spele, będziemy sami nimi celować, będziemy mogli pewno, nie wiem, rzucać może w kosmos, czy coś takiego, w eter tak zwany. Broń na odległość nieco mniej, ale tutaj wydaje mi się, że po prostu zrobią coś w stylu Gothica 3, nawet jest napisane. Czyli będzie prawdopodobnie nie, że Sebezi sam celuje, tylko że będziemy musieli sami celować my. A to jest spoko, więc pewno takie hitpointy dodatkowe będą, że nie wiem, w głowę szybciej padnie, po nogach, nie wiem, może nie będzie mógł biec na przykład, bestia będzie miała problem z bieganiem. Przyjmijmy, że polujemy na jelenia, trafimy jelenia w nogę i on od razu biegnie wolniej, bo ma nogę przebitą i tak samo ludzie na przykład uciekający czy goniący nas ręce, to nie wiem, nie będzie mógł, będzie słabiej bił. Mogą być takie rzeczy. No i najmniej oczywiście będzie tarcia wręcz zmieniane, czyli z jednej strony dobrze, bo nie będzie tego całego walki jak z Gothic Playable Teaser. To była straszna, to już wam mówiłem wiele razy, że jest straszna moim zdaniem, przynajmniej ja nie lubię. Ta z oryginału, no jaka była, taka była, mam nadzieję, że będzie lekko dopracowana chociaż, ale ważna kwestia też. Twórcy posprzątali w systemie wiary i konkretni bogowie dostali swoje zaklęcia. Znaczy już mieli, wiadomo, Innos, tam kulka ognia, Adanos, bryły lodu, Takie rzeczy, Beliar, jakaś nekromancja, śniący w tym wypadku też to te wszystkie wpływające na umysł, ale wydaje mi się, że magowie wszyscy korzystali i tak mimo wszystko z kuli ognia. Pamiętam, że w Nocy Kruka jest cutscenka, jak atakują kamienni strażnicy magów wody i oni używają kuli ognia. Także nie, moim zdaniem powinni mieć jakiegoś debuffa do używania czarów Innosa i powinni używać czarów Avanosa. Powinny być one silniejsze. No i tu też mamy, że konkretne spele będzie można rzucać na konkretnych wrogów, co kosztuje więcej many. Czyli pytanie, czy będzie coś w stylu golemów, gdzie na konkretnego golema trzeba było rzucać konkretne spele, żeby zadać mu jakieś obrażenia, a tutaj będzie po prostu coś w stylu, że dla danego stwora te spele działają mocno. Może tak być? No cóż, ciekawie się to wszystko zapowiada. Harpia, in plus, nie no, te potwory są póki co naprawdę in plus wszystkie. Mało informacji i dobrze, niech pracują sobie na spokojnie, niech nie podają daty premiery jak najdłużej, niech się trzymają z dala od podawania daty premiery. Jest póki co super. Twarz harpii do wymiany co najwyżej, ten nos, Lord Voldemort vibe. Tak, taki krótki filmik na dzisiaj, no bo mało pokazali. No i cóż, to by było na tyle. Napiszcie, co wy sądzicie o tym wszystkim, o tych zmianach, walce, o tej harpii. No i oczekiwaniu na kolejne ciekawe rzeczy z Gothic Remake. Dalej mnie te rogi zastanawiają. Po co? Dlaczego? Nie wiem. Ale dzięki wam za oglądanie. Łapka w górę, subik, komentarze. Czekamy na Gothic Remake. Na razie, hej i bajo. Pa.